Zapraszamy do wysłuchania podcastu z serii Rodzic dziesięć na dziesięć, zrealizowanego w ramach programu edukacyjnego W rodzinie siła. Celem programu jest wspieranie rodziców w ochronie niepełnoletnich przed dostępem do alkoholu i zachęcenie ich do dawania dobrego przykładu swoim dzieciom. O tym, jak tego dokonać, rozmawiają ekspertki programu doktor Aleksandra Piotrowska i Odeta Moro.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Odeta Moro z tej strony. Dziś spotykamy się w ramach naszych rozmów Rodzic dziesięć na dziesięć. Taką grupę podcastów stworzę dla Was wspólnie z doktor Aleksandrą Piotrowską, psychologiem. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich.
Jesteśmy tu po to, żeby trochę rodzicom pomóc, może trochę otworzyć oczy, może trochę odpowiedzieć na pytania. Za sobą mamy trudny czas, bo mierzyliśmy się wszyscy z dziwną sytuacją. Każdy z nas miał zdecydowany brak kontakt ze swoimi rówieśnikami, czy to my dorośli, czy osoby bardzo dojrzałe, czy takie nastolatki. I myślę, że taki nastolatek miał prawo przeżyć to chyba najdrastyczniej. Czy tak mogło być?
Och tak, wiesz, myślę, że nigdy wcześniej i nigdy potem w życiu nie potrzebujemy kontaktów z innymi ludźmi spoza rodziny, przede wszystkim z rówieśnikami, jak w okresie, kiedy mamy lat naście.
Mhm.
To jest okres dojrzewania, inaczej adolescencja. Rówieśnicy są nam wtedy potrzebni naprawdę jak powietrze.
Na szczęście my w ramach naszego, naszego programu W Rodzinie Siła możemy o nastolatkach, o tych relacjach rodzic-dziecko porozmawiać sobie właśnie tutaj w trakcie naszych spotkań. Tak się zastanawiam, czy nastolatka w ogóle można zrozumieć, bo ja pamiętam, jak moja córka była przesłodka, dalej jest, ale w pewnym momencie drzwi jej pokoju się zamknęły i z takiego anioła zamieniła się w zbuntowanego człowieka. Czy to zawsze tak jest? Czy jesteśmy w stanie jakoś reagować, czy może nie reagować na takie sytuacje?
Wiesz, różnie ostro przechodzimy przez okres dojrzewania dziecka. To zależy od, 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 od wielu czynników, w dużej mierze też od tego, co się działo przez wcześniejsze paręnaście lat między dorosłymi a dziećmi, ale generalnie rzecz biorąc, zjawiskiem prawidłowym, zgodnym z rozwojem człowieka jest to, że kiedy masz paręnaście lat, to musisz stopniowo zacząć uniezależniać się od rodziny, jakkolwiek by to strasznie nie zabrzmiało, od mamuni się uzależnić, no koszmar, ale jednak troszeczkę oddalić się, mhm, troszeczkę, wiesz, zacząć się oddalać po to, żeby zyskać niezależność, no bo przecież popatrz, Masz lat dziewięć, dziesięć, jedenaście, jesteś dzieckiem, wszystko załatwiają za ciebie rodzice, ale za osiem, dziewięć, dziesięć lat wszyscy będą oczekiwać, że będziesz osobą dojrzałą, potrafiącą przejąć za siebie odpowiedzialność i kierować swoim życiem.
Mhm. Brzmi, brzmi groźnie.
I ten właśnie okres dojrzewania, okres adolescencji jest takim okresem przejściowym, takim stadium larwalnym naprawdę między dzieckiem a osobą dorosłą. No jak nauczyć się niezależności, odpowiadania za, za swoje decyzje i za swoje czyny, jeśli cały czas będziemy na takiej bardzo króciutkiej smyczy z rodzicami. Wiesz, to co, co określiłeś jako zamknięte drzwi do, do pokoju y, dziecka, jest naprawdę zjawiskiem normalnym, ja bym powiedziała nawet niezbędnym i koniecznym, aczkolwiek, no ale one, te drzwi nie mogą być zabetonowane.
Mhm. No ale, ale po udy-, uży-, <laughs> użyłaś jednego y, sformułowania bardzo ciekawego, y, okres larwalny. Każdy z nas ma najpierw tego różowego, pięknego bobaska, którego całuje w stópki, potem te stopy raptem rosną do nie wiadomo jakich rozmiarów, przy chłopcach to nawet czterdzieści osiem. Y, I y, no to już nie są te stopki, y, to jest ten okres larwalny. Larwa nie kojarzy mi się pozytywnie. Jak w tym wszystkim znaleźć na-, światełko nadziei?
Wiesz, ale ja ci powiem tak, ty myśl o funkcji. Wiesz, z jakiegoś robalka dzięki stadium larwalnemu no pojawi ci się piękny motyl.
Będzie piękny motyl.
No to może być też ciemka, niekoniecznie motylek bajecznie kolorowy, no ale jednak y, pojawia się ktoś, kto potrafi fruwać.
Mhm.
Już nie tylko trzyma się bardzo, bardzo blisko ziemi. Wiesz co, tak gwoli ścisłości, to może sobie jeszcze uświadommy, że te parę lat między powiedzmy dwunastym, trzynastym a osiemnastym rokiem, rokiem życia, to jest czas, kiedy ty masz załatwić dwa zadania.
Mhm.
Jedno zadanie załatwiane jest siłami natury. To jest po prostu doprowadzenie do tego, żeby organizm dziecka przekształcił się w organizm osoby, która sama zdolna jest powoływać nowe życie, czyli w organizm osoby dojrzałej i dorosłej. To załatwia matka natura. My nie musimy nic w tym celu robić, tylko że równolegle nastolatek ma do zrealizowania także drugie zadanie, o niebo trudniejsze, szczególnie chyba dla rodziców, ale dla samego nastolatka to też nie jest pryszcz, czyli przekształcić psychikę dziecka w psychikę osoby no, dorosłej, jako tako dorosłej, prawda?
Dojrzałej.
No, dwudziestolatek A dorosłość to też jest kwestia dyskusyjna, niektórym nie starcza na to trzydzieści czy trzydzieści pięć lat życia.
Wyraźnie tu zaznaczasz, że ciało nie idzie równolegle z głową bardzo często i że my, patrząc na nasze dziecko, widząc postawnego dorosłego człowieka, musimy pamiętać, że w środku, w dalszym ciągu to może być zagubione dziecko.
Wiesz, szczególnie w tych pierwszych latach okresu dojrzewania, to tak właśnie jest, że to pierwsze zadanie załatwiane przez naturę zaczyna być wcześniej realizowane i szybciej zachodzi. Czyli naprawdę idzie ulicą piękna, młoda dziewczyna. Nie wiadomo, dzisiaj to trudno ocenić, prawda? Czy to ma piętnaście lat, czy, czy, czy dziewiętnaście. Wszyscy faceci się za tą dziewczyną oglądają, a ona idzie i myśli sobie, że widziała nową kolekcję ubrań dla Barbie, wiesz?
Tak.
I że tak chyba jeszcze na pożegnanie dzieciństwa to jednak będzie rozmawiać z rodzicami, żeby jej coś tam zasponsorowali. To jest taki strasznie niebezpieczny, niebezpieczny yy, wychowawczo okres, kiedy ciało już zaczyna być ciałem człowieka dorosłego, słuchaj, łącznie z, z obudzeniem się tych potrzeb, których działania rodzice się tak strasznie boją.
Moment.
Mówię o seksualności człowieka, bo dojrzewanie dotyczy...
Tak. Ono może budzić się, zanim obudzi się rozsądek.
Ona się budzi, zanim obudzi się rozsądek. To nazwijmy, nazwijmy wprost, u piętnastolatka czy u szesnastolatka dojrzałość płciowa z reguły jest już osiągnięta w przeogromnej większości przypadków, a niemal nie zdarza się, żeby piętnasto- czy szesnastolatek był dojrzały psychicznie, żeby na przykład potrafił, wiesz, swoje nagłe pomysły, swoje impulsy kontrolować intelektem, który mu podpowiada, jakie mogą być konsekwencje określonych zachowań. Takie myślenie to najczęściej pojawia się, no, po dwudziestce.
Czy są takie trudności, na które powinniśmy być przygotowani, yy, takie, które zawsze występują albo zawsze muszą występować, czy tutaj człowiek człowiekowi nierówny, każdy może być zaskoczeniem?
Wiesz co, człowiek człowiekowi nierówny i naprawdę zdarza mi się spotykać, niebywale rzadko, ale zdarza mi się spotykać takie nastolatki, u których nie ma śladu buntu przeciwko bliskiemu związkowi z rodzicem. Nastolatki, które mając także szesnaście, siedemnaście, osiemnaście lat, w dalszym ciągu gotowe są spędzać swój czas i swoje myśli poświęcać przede wszystkim mamusi, cioci Halince i imieninach, imienin, wiesz, stryjka Witka.
Brzmi, <laughs> brzmi, niewe, brzmi bardzo niebezpiecznie.
Tak. Ja ci powiem, to brzmi bardzo niepokojąco. Ja się wtedy zawsze martwię, że z rozwojem psychicznym, psychologicznym tego nastolatka, no coś się nie najlepiej dzieje. Czyli odpowiadając na twoje pytanie, no na co powinniśmy być przygotowani, na, na jakie, na jakie trudności. Popatrz, Na pewno zmienią się, poza tymi ekstremalnie wyjątkowymi osobami, ale na pewno zmienią się zachowania dziecka w paru, w paru kierunkach. No, po, po pierwsze, przestanie być tak otwarty, zwierzający się z każdych pięciu minut swojego czasu, jak był dzieciak do tej pory.
Mhm.
Czyli zaczyna się pojawiać taka potrzeba posiadania kawałeczka życia, do którego dorośli nie mają dostępu. Ja wiem, że to może dorosłych niepokoić, ale naprawdę to jest rzecz zupełnie naturalna, nie wpadajmy w panikę. To nie znaczy, że pojawiła się trudność wychowawcza, że z dzieckiem dzieje się coś złego. Tak, ono przestaje być tak otwarte na nas, bo dużo bardziej musi się otworzyć no, na, na rówieśników, wiesz, na to, że może za, za pięć, a może za osiem lat spotka obcego sobie genetycznie, biologicznie człowieka, z którym resztę życia spędzi.
Na rówieśników. No tak.
I ten człowiek powinien być bliższy niż mamusia czy tatuś.
Ja, ja cały czas słyszę, że najważniejsi są ludzie, mamo.
No tak, tak się to plecie.
Ludzie są najważniejsi. I ci ludzie później <laughs> i potem, i potem ci ludzie właśnie um, będą wypełniać bardziej ten czas niż my rodzice, ludzie, czyli bliscy naszych nastoletnich dzieci.
Ach, to moje dzieci mówi twoja córa. Mhm.
Doktor Aleksandra Piotrowska, psycholog, na temat tego, jak poznać i zrozumieć nastolatka. Tak dzisiaj sobie tu porozmawiałyśmy podczas spotkania pod tytułem Rodzic dziesięć na dziesięć. Ja wiem, że rozmowy między nami, można powiedzieć, że bywają proste, ale między dorosłymi a nastolatkami bywają bardzo trudne. I my często popełniamy błędy, które jakbyśmy wiedzieli, może zmieniłyby rzeczywistość. Dlatego następne nasze spotkanie będzie właśnie o tym, o tym, jak rozmawiać z nastolatkiem.
Wysłuchali Państwo podcastu z serii Rodzic dziesięć na dziesięć, zrealizowanego w ramach programu W rodzinie siła. Organizatorem akcji jest Sekretariat Przemysłu Spożywczego N S Z Z Solidarność, a partnerem Związek Pracodawców Przemysłu Piwowarskiego Browary Polskie. Patronami medialnymi serii podcastów są Tygodnik Solidarność i onet kropka p l. Po więcej informacji zapraszamy do odwiedzenia strony internetowej programu w w w kropka w rodzinie sila kropka p l.